Film zaczynamy od wywózki. Wrzucamy pastę peletową z zestawem na cztery metry i będziecie mogli zobaczyć, jak spada towar na czterech metrach. Zobaczcie, jak szybko, jak bezpośrednio spadają kule osiemnastki, pelet, alera, czwórka, szóstka. Wszystko perfekcyjnie w punkt. Za co właśnie między innymi uważam, że właśnie łódki R C świetną robotę robią, jeżeli łapiemy właśnie na dużych głębokościach cztery, sześć, osiem metrów. Jakieś mamy duże fale, to ten temat jest, uważam, super sprawą, żeby zanęcić punktowo. To jest Miłoszewskie, to jest jesień, to jest stanowisko trzydzieści osiem, niedaleko Trzcin. Wiele się nie działo tutaj, tak jak widzicie. Przepływały jakieś okonie i drobne ryby. A tutaj możecie zobaczyć, jak wygląda granulat po trzech godzinach, jak się obsypuje pasta peletowa, którą sobie tam wymyśliłem na tym filmie właśnie z Miłoszewskiego, pokazuję, jak ją wykonuję. Bardzo ciekawy temat. Nazwałem to metodę bez metody. Teraz leci zestaw z łódki zrzucony na osiem metrów. Wszystko ładnie działa, zobaczcie, wpada ciężarek, tylko jest jedna tutaj rzecz. Ciężarek jest założony klasycznie właśnie za klips. No i ta prezentacja jest słaba, tak? Zobaczcie, wszystko, wszystko jest utopione. Zobaczcie. Trochę tej pasty wystaje, <laughs> ale kule jak z bombowca spadają. Prezentacja przynęty nie jest dobra. Tutaj akurat za, za dużo tego nie będzie widać, ale ta prezentacja przynęty nie jest dobra. Ten muł troszeczkę był za duży i to jest to, co często właśnie mówię, żeby właśnie, jeżeli łapiemy na mule, albo dajemy długie przypony miękkie, albo na lince mono piętnasto dwudziestocentymetrowej, zależy jaki jest muł. Ale tutaj macie przykład, zobaczcie, jak spada towar na osiem metrów, na osiem metrów głębokości. Możemy sobie w bajki wsadzić te wszystkie rozkminy wędkarskie, że jakieś prądy dziwne wodne zabierają, przecież Miłoszewskie to duże jezioro. Zobaczcie, jaka jest peletyzacja. Wszystko centralnie leci w punkt. Teraz będziecie mieli właśnie zestaw zrzucony na osiem metrów z ciężarkiem zamieszczonym na klipsie z grubą mono piętnastocentymetrową. Zestaw ten sam, kombi rig by stan, plus do tego tam tak zwana pasta, czyli tak zrobiłem taką zwaną metodę bez metody. Zobaczcie, jak wszystko ładnie usiadło. No po prostu rewelacja. Pięknie bałwanka widać, pasta peletowa, która się będzie ładnie obsypywała. No i zaczyna spadać towar na osiem metrów. Zobaczcie, jak jest bombardowany. Najpierw wiadomo, pierwsze kule spadają, osiemnastki.
Zaraz będzie spadała reszta towaru. To jest taki właśnie przykład, że ten towar nie jest rozsypywany tak, jakby się wydawało, na nie wiadomo jaką odległość, że gdzieś odpływa od tego zestawu. No nie, no, no nie, wszystko wpada w punkt, ale tak jak powiedziałem, to dlatego tutaj właśnie super, super sprawą jest łódka R C na, na, do wykonywania tego typu zrzutów, bo z pontonu będzie nam to po prostu najzwyczajniej ciężko zrobić, bo sami wiecie, że zanim zestaw położymy na dno, żeby się nie splątał, trochę wiatru, trochę nas zniesie i żywka, która wchodzi do wody, wcale nie, nie pokazuje miejsca, w którym leży przy, przynęta nasza, bo zawsze będzie trochę oddalona. Zresztą tutaj ta, tą pastę tutaj, co wymyśliłem, też taki mój patencik składziony nie na ciężarek, jak wszyscy kładą, tylko ja kładę go właśnie na mojego kombirika by Stan i dzięki temu wiem, że tak jak widzicie, ładnie przy kulce leży, idealnie wszystko pracuje. Teraz będziecie widzieć troszeczkę życia na dnie Jeziora Miłoszewskiego. Tutaj przepływają stada małych okoni, tego naprawdę było sporo. Było dużo leszczy, siei, które zobaczycie w późniejszej części filmu. Raka mi się udało nawet nagrać. Widzicie tutaj wszędzie drobinki tego właśnie granulatu alera. O, są i leszcze. Przyjrzyjcie się charakterystycznie. Zobaczcie, jest jedzenie, leży, leży granulat, leży wszystko. I te ryby tutaj nie, nie żerują tak intensywnie. Zauważcie, że to nie jest tak. Im większe ryby są, tym, tym to żerowanie jest mniej intensywne, mniej atakują tych, ten, to, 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 ten, tą naszą zanętę. Bardzo delikatnie, zobaczcie, skubnie coś, uderzy o dno, złapie czegoś kawałek i popłynie dalej. I takie sytuacje akurat wtedy miałem non-stop. Ten zestaw jest tutaj około osiem, osiem dwadzieścia. To jest to, sieje mamy. To jest stanowisko, mówię, trzydzieści osiem i jakieś sto pięćdziesiąt metrów od brzegu, o na ośmiu metrach głębokości położony zestaw. Mniej więcej, tam było chyba osiem dwadzieścia. No teraz zobaczymy żerujące sieje. Piękne, piękne ujęcia. Coś niesamowitego. Nie myślałem, że uda mi się nagrać sieje na Miłoszewskim. Op, skubnęła kawałek granulatu. Sieje to ryby typowo żerujące na fitoplanktonie, ale jednak alerek im służy. Piękne płocie też, zobaczcie, jakie duże. Ale też nie żerują jakoś intensywnie.
No i w prawym górnym rogu tutaj widzicie raka, jak sobie przemyka. Słabo go widać, ale rak. I tutaj też zobaczcie, z tej kulki, to jest kulka Tandem Batesa Diffusion, jak sobie ona tym zielonym składnikiem z niej wychodzi, pracuje. No i kolejne znowu ujęcia z siei. No przez cały tydzień jak byłem, montowałem kamerę podwodną, miałem wtedy tylko jedną. No nie udało mi się nagrać żerujących karpi. Znowu sieja kawałek granulatu i popłynęła dalej. Ale sami zobaczcie, ta pasta jak, jaką jest świetną prezentacją przynęty i zanęty. Wszystko jest na, w jednym miejscu idealnie. No czeka na stołówkę. No pech był taki, że te karpie nie wchodziły, nie weszły wtedy w zanętę. No i teraz grube leszcze. Piękne, duże lechole. Coś dla fanów spławika, fidera. To jezioro jest idealne. To tyle.